Tak, to wyjątkowa chwila. Zawsze wyjątkową chwilą dla mnie jest pływanie na miksie, bo jednak w grę wchodzą emocje. No i można powiedzieć, że ostatni raz startuję w miksie jako pod nazwiskiem Szczerbińska. Już następnym razem będzie dwójka Kitewski, Kitewska. Także no, cieszę się i mówię, dwójka wzbudza ogromne emocje. Także bardzo się cieszę, że możemy dzielić je wspólnie.
Głównie to nie ma tak, że ja czy Sylwia, jest kompromis, tak? Rozmawiam ja, mówię coś, jak ja to uważam, Sylwia mówi, jak ona to widzi i wspólnie razem gdzieś podejmujemy decyzję, co dobrze zrobić, żeby no, dobrze łódka równo jechała, tak? Bo nie sztuką jest, że ja pójdę, załóżmy w obrót, ona za mną nie zdąży i ta łódka stanie, tak? Chodzi o to, żeby się gdzieś tam zgrać i wspólnie gdzieś wspólnymi siłami, żeby równo jechało, nie? Bardzo dobrze siebie znamy, wiemy co kto lubi i no też wiem, kiedy jest dobry humor, kiedy jest zły, jak podchodzić, jak rozmawiać i gdzieś to później tak to funkcjonuje na wodzie. No.
My ślub planujemy w dość nietypowym terminie, bo umarzyliśmy sobie po prostu zimę, także no, będziemy mieć ślub w lutym. Także to też będzie sezon zimowy, ale mówię, to będzie coś innego, nie tak jak zazwyczaj kajakarze robią to w wrześniu, październiku, u nas to będzie luty, także no, będzie to wyjątkowa na pewno data, która zostanie z nami na bardzo, bardzo długi czas.